Chciałbym pokazać rekuperator r-Wall 50, czyli rekuperator ścienny, który będzie w ofercie dostępny na cennik24.pl. Przeprowadzimy sobie dzisiaj unboxing, czyli sprawdzimy, co jest w pudełku, jakie elementy się znajdują, co ewentualnie potrzebujemy jeszcze do montażu, a w następnym filmie pokażemy montaż ścienny rekuperatora. Dobrze, więc zajrzyjmy do tego, co jest w pudełku. No to wyjmijmy sobie rekuperator z pudełka. Pod spodem jest instrukcja obsługi. Pilot do sterowania rekuperatorem, wężyk, etykieta energetyczna. Czyli możemy wyjąć rekuperator z worka. Czekaj, czekaj, czekaj. O. W ten sposób on jest montowany. Tutaj mamy z boku panel do załączenia trybu wentylacji, czy tryb nawiewu, wywiewu, czy regeneracji powietrza. Rura, tak, wraz z czerpnio-wyrzutnią montowaną po drugiej stronie ściany, czyli po stronie zewnętrznej. I sam... Dobra, to musimy teraz zdemontować, rozkręcić. Przejdziemy teraz do montażu rekuperatora ściennego r-wall w ścianie. Tutaj mamy atrapę ściany, mur, izolacja plus ewentualnie tynk, tak? Zgodnie z instrukcją dotyczącą rekuperatora, ta ściana, znaczy może inaczej, rekuperator może być zamontowany w ścianie, która ma minimalnie 28 cm szerokości, a maksymalnie 470. Więc w takiej ścianie my jesteśmy w stanie zamontować rekuperator r-wall. Przesunę teraz, nazwijmy to od części zewnętrznej, od elewacji. Wykonujemy otwór o średnicy 17 cm, 170 mm w ścianie. I pierwszą czynnością, którą wykonujemy zgodnie z instrukcją, jest montaż przewodu, a właściwie rury wraz z kratką czerpni czy wyrzutni, tak, zabezpieczoną przed opadem ściennym.
w ścianie. Przechodzimy do wnętrza budynku i resztę montażu wykonujemy tutaj od środka pomieszczenia. Tutaj musimy odłączyć wtyczki przewodów zasilania i komunikacji. Wtyczki są różne, więc nie jesteśmy w stanie ich później zamienić. To jest, można powiedzieć, jeden z najważniejszych elementów tego urządzenia, czyli ceramiczny wymiennik, a właściwie regenerator, tak? Tu mamy wentylator. Przechodząc do wnętrza budynku, czyli do wewnętrznej ściany, kontynuujemy dalszy montaż, czyli elementy te, które są montowane od wnętrza budynku. Pod pierwszym elementem, który musimy zamontować, jest płyta montażowa, do której potem będzie montowana, przyłączana wewnętrzna część rekuperatora oraz również to, co jest w środku, więc musimy zamontować tą płytę. Aby sobie ułatwić trochę pracę, możemy zrobić w ten sposób, że przekładamy wnętrze rekuperatora i mamy ustabilizowane, jeżeli chodzi o średnicę, lokalizację. Teraz korzystając z poziomicy, poziomujemy płytę. Zaznaczamy sobie otwory. Przystępujemy do montażu płyty na ścianie. W zależności od tego, z czego mamy wykonaną ścianę, wykorzystujemy takie elementy łączące, typu, nie wiem, kołki, wkręty czy inne elementy, w zależności od rodzaju ściany. W naszym przypadku mamy płytę OSB, więc wykorzystamy zwykłe wkręty. Czyli w miejscu zaznaczonym, tak, gdzie mamy punkty. Możemy jeszcze przed dokręceniem sprawdzić i skorygować z poziomicą, czy mamy prawidłowo wypoziomowane. Okay. I mamy zamontowaną wewnętrzną płytę. Ostatnia korekta, wszystko się zgadza. Montujemy ponownie rurę do otworu. Ustawiamy odpowiednio. Też możemy skorzystać z poziomicy, aby ją prawidłowo wypoziomować. I teraz znowu przechodząc do wnętrza budynku, Wykorzystujemy pianę montażową, aby odpowiednio zamocować, tak? Czy ustabilizować, wkleić rurę w ścianie. Główne elementy rekuperatora ściennego to wentylator. Za wentylatorem w kolejności jest ceramiczny wymiennik, regenerator, tak? Przez który powietrze przepływa w jedną i w drugą stronę i następuje odzysk energii z ciepła wywiewanego. Wszystkie elementy pasownie wchodzą jeden po drugim. Mamy również filtr. Filtr klasy F7, czyli zatrzymujący nam 50% pyłów PM2,5. I od strony wentylatora mamy filtr taki zgrubny, tak, zatrzymujący między innymi owady. Więc mają przygotowane już elementy w postaci osadzonej i prawidłowo zapianowanej rury oraz płyty montażowej na ścianie wewnętrznej. Wprowadzamy w to miejsce rekuperator. Czekaj chwilę, coś mi tu... O, jest. Dobra. Następnym elementem jest podłączenie maskownicy wewnętrznej. Mamy podłączone przewody. To teraz maskownicę montujemy na kołkach, w których są magnesy do otworów. I mamy zamontowaną wewnętrzną część rekuperatora ściennego. To teraz musimy go podłączyć do zasilania. Korzystając z przycisków, tak, na obudowie rekuperatora, możemy go włączyć. Możemy ustawić bieg, czyli intensywność wentylacji, i możemy ustawić tryb pracy. Więc go w tej chwili włączę. Tu od spodu nam się załączą kontrol diody, tak? I teraz tu zmieniając, klikając na właśnie na wentylator, możemy ustawić pierwszy, drugi lub trzeci bieg. Drugi, trzeci. W zależności od koloru, jaki nam świecą tutaj te diody, mamy trzy tryby pracy. Niebieski to mamy tryb pracy regeneracji, czyli rekuperator co 75 sekund przełącza się nawiew z wywiewem. Drugim trybem jest zielony, czyli mamy tryb nawiewu powietrza do budynku. I ostatnia, trzeci tryb, diody świecą na czerwono, czyli mamy wydmuchiwane, wywiewane powietrze z pomieszczenia, z budynku.
Więc w zależności od tego, co potrzebujemy, czy potrzebujemy nawiewać powietrze, czy je usuwać, czy żeby urządzenie pracowało nam w trybie regeneracji, to tutaj tym przyciskiem możemy wybierać odpowiedni tryb pracy. Wraz z rekuperatorem ściennym dostarczany jest pilot i możemy z tego pilota włączyć urządzenie, możemy zmienić tryb pracy, właśnie ten nawiew, wywiew czy regeneracja. Możemy ustawić intensywność wentylacji, czyli biegi, pierwszy, drugi, trzeci. Możemy załączyć funkcję tryb boost, jak i również mamy reset filtra, czyli czasowe przypomnienie o wymianie filtra. Czyli po wymianie filtra naciskamy reset i w tym momencie rekuperator zapamiętuje ten czas. Rekuperatorem możemy sterować również z aplikacji, czyli oprócz modułu, oprócz przycisków zamontowanych na obudowie rekuperatora i pilota bezprzewodowego, mamy również możliwość zamontowania i ściągnięcia aplikacji na telefon i sterowania rekuperatorem z aplikacji. Ten temat omówimy następnym razem. Natomiast również rekuperator pracuje w trybie nadrzędny i podrzędny, czyli możemy zamontować w budynku dwa rekuperatory i jeżeli ustawimy jeden w trybie nawiewu, to drugi w tym samym czasie będzie pracował w trybie wyciągu, czyli będzie przepływ powietrza przez budynek. W jednym pomieszczeniu będzie nawiew, a w drugim gdzieś po drugiej stronie budynku będzie wywiew i te dwa rekuperatory w tym momencie ze sobą współpracują. Jeżeli ktoś jest zainteresowany zakupem takiego rekuperatora lub zestawu rekuperatorów, zapraszamy na cennik24.pl.